Cześć! Jesteśmy dzisiaj na gdyńskim Redłowie. Przed nami Kępa Redłowska i Klif Redłowski, a za nami Software House SolveQ. Przybyliśmy tutaj dzisiaj, żeby wleźć im trochę do biura, pogadać z nimi, zobaczyć, co oferują, kogo szukają, no i co oni tutaj właściwie robią. Chodźcie ze mną. Skąd pomysł na tę fantastyczną fototapetę?
E, nie ja urządzałem biuro, więc nie wiem.
Albo myślałam, że może nawiązuje do lokalizacji.
Znaczy, to, to na pewno, ale to, to widać, że to jest e, tak naprawdę tutaj nasze nabrzeże gdyńskie. Stąd się wywodzimy, Trójmiasto, stąd jesteśmy i, i tutaj działamy e, od czterech i pół roku. No ale e, otwieramy się też na inne lokalizacje, no ale nasza, nasze serce jest tutaj.
Okej. A co wy tutaj w ogóle robicie na tym Redłowie?
Więc tak, my jesteśmy, my jesteśmy software house'em, my tworzymy oprogramowanie. Um, pracujemy, pracujemy z klientami głównie z logistyki, z telekomunikacji i z szeroko pojętego industrii, jak to się ładnie, ładnie nazywa. I dla nich i wspólnie z nimi robimy różnego rodzaju rozwiązania i aplikacje, tak zwane I O T. Internet of Things, jak to się ładnie mówi.
Okej. Dość tych sztywnych rzeczy. Pakujemy się na pokoje. Kto jest najbardziej wkurzającą osobą w tym biurze?
Tak zwany Robert.
Do rzeczy. Co ty tutaj robisz?
Ja sprzątam. Sprzątam słaby kod.
I ty u nas robiłeś bootcamp z tego?
Tak, z tego co słyszałem, to u was.
A my mamy takie bootcampy? A jak on się nazywał, powiedz?
Bootcamp, frontend developer.
A czy ten bootcamp infoshare'owy cokolwiek ci dał na starcie w pracy?
Dał na pewno dużo takiej wiedzy praktycznej i jakiś dużo wskazówek od waszych praktyków, od nauczycieli. Po prostu już z doświadczenia wiedzą, na co uważać i na czym się skupić najbardziej na początku.
No tak, no bo sprzątanie to w sumie nie jest jakaś tam lekka robota. Ile ty tutaj pracujesz?
Um, zależy w jakiej formie. E, czy ja tutaj robię praktyki studenckie w ogóle?
Kawka, parzenie, to słaba kawa to ty, tak?
Tak, tak, jakby Seb, z którym nie udało wam się dzisiaj udzielić wywiadu, bo pewnie jest w swojej piwnicy, jak każdy porządny programista.
Eee, tak, kazał mi sobie parzyć kawę.
Czy tutaj jest naprawdę tak fajnie, jak oni opowiadają, bo akurat szczęśliwie nie ma Roberta, nie widzi, nie słyszy. Czy to jest faktycznie tak fajnie?
Wiesz, no w porównaniu z pracą w gastro to jest fajnie, nie? Ale <laughs> jakby innego doświadczenia w I T nie mam, więc mi się wydaje, że jest spoko.
A czym się zajmujesz tak na co dzień?
Teoretycznie y, to jestem y, junior frontend developerem React Native, ale de facto to głównie mam spotkania na, na Google Meetie. Na tym polega nasza praca.
O Jezu, tak, porozmawiajmy o spotkaniach. Ile procent twoich spotkań mogłoby być mailem?
E, myślę, że sto.
A gdzie ty siebie widzisz? W którą stronę chciałbyś iść w I T?
E, no myślę, że frontend mi odpowiada, nie? Ale jakby, jakby mi ktoś powiedział kiedyś, że mam się uczyć backendu, to myślę, że to nie byłby jakiś mega problem, nie? W sensie też mi się wydaje to ciekawe.
Czy gdybyś spotkał kogoś, kto jest dopiero na początku swojej drogi w I T, zapytałby cię, czy SolveQ to jest to miejsce, w którym warto zaczynać, warto pracować, tak z czystym sercem poleciłbyś?
Tak.
A czego byś na przykład nie polecił? Jakie są największe minusy roboty tutaj?
Relacji z Robertem.
Od kiedy ty stacjonujesz w SolveQ?
Ja tutaj przyszedłem na początku czerwca, także jestem totalnym świeżaczkiem tutaj.
I co cię skłoniło? Sytuacja życiowa, nie wiem, sytuacja na świecie.
Czy się ja wcześniej byłem w jednej z największych firm świata i nie mówię w zasadzie o software house'ach, tylko w ogóle o firmach, a kolega Daniel skłonił mnie właśnie do takiej mniejszej rodzinnej firmy przez referala, bo tam no nie byłem szczęśliwy, jakby nie wiedziałem za bardzo, co się dzieje, bo no to była za duża dla mnie struktura, dużo lepiej się tu czuję, jak mogę przyjść, pożartować sobie z ludźmi w biurze, niż jakby w teamie każdy jest z innego końca świata i nigdy ich nie widziałem ani razu na żywo, więc
Czy tutaj dobrze płacą w tym SolveQ?
ja jestem zadowolony. Nie wiem, czy można mówić zbyt wiele, więc...
Jak przyszedł człowiek z największej firmy świata i mówi, że jest zadowolony, no to chyba jednak o czymś to świadczy. No multisport to już wiadomo, że wszyscy mają, nie? Ale jak tak połaziliśmy trochę, to gdzieś tam między wierszami okazuje się, że wy chyba lubicie szastać kasą, co? Przy tych benefitach?
A tam szastać kasą, kto bogatemu zabroni. Ale generalnie jest tak, że my wychodząc z założenia, że nie, nie, chcieli, chcieliśmy być i chcemy być nieco inni niż konkurencja, w jakiś sposób się wyróżniać. No ja przede wszystkim chciałem postawić na to, żeby nasze benefity odzwierciedlały to, kim jesteśmy, co robimy, jak robimy.
A nie żeby to były pasztetowe czwartki i, i czy nawet tutaj idąc w, w jakieś prześciganie się o to, kto ma więcej masażystów, czy fryzjera na kampusie, czy cokolwiek takiego, nie? Teraz Ask Henry jest ponoć jakiś taki na topie. My generalnie jakby stwierdziliśmy, że to może nie do końca się wpisuje w to, jak my działamy, ale wprowadziliśmy kilka takich ciekawych rzeczy. Typu na przykład płacimy za kroki albo płacimy za kilometry przejechane na rowerze. Taka ciekawostka.
Co jeszcze macie? No płacicie, płacicie za kroki, macie te śmieszne multisporty, to pewnie nikt nie chce z nich korzystać, bo to już jednak przeżytek, nie? To jak, nie wiem, biały papier toaletowy w, w łazience. Co jeszcze macie?
Nie no, my generalnie, tak jak już wspomniałem, jakby postawiliśmy na, na dwa elementy, tak? Przede wszystkim w zdrowym ciele zdrowy duch, więc chcemy, żeby każda z osób po pierwsze chociaż miała dodatkowe fundusze raz w roku na to, żeby się przebadać, więc mamy taki fundusz medyczny, czy na jakiekolwiek inne tematy związane ze zdrowiem. Multisport to jest jedno, ale jeżeli na przykład, nie wiem, nie chcesz multisportu, bo nie bawi cię przerzucanie żelastwa, ani jakieś tam hopsa hopsa w rytm najnowszych hitów, no to, <laughs> no to możesz wykorzystać jakby równowartość tego budżetu, czyli tam tysiąc złotych około rocznie wychodzi na wszelkie inne jakieś aktywności sportowe, tak? Kup sobie deskorolkę, czy pojeździ na łyżwach, nie, ja nie oceniam.
SolveQ mówi sam o sobie, że nie jest software house'em, jest software home'em. No to jak słyszymy home, to mówi, a mebelki ogrodowe macie? No i mają. To wszystko na dzisiaj. Jeżeli jesteście ciekawi, co więcej SolveQ chce powiedzieć o sobie, o procesie rekrutacyjnym i wszystkie te bariery H R-owe, to w opisie znajdziecie link do dalszych materiałów. A ja co? Zostaję, pobujam się jeszcze i może wrócę kiedyś do tego InfoShare'a.